Hero Factory. Breez, widzisz tych złoczyńców? Jeszcze nie, oczy. Ja widzę. Właściwie są przed tobą. Właśnie też ich zauważyłam. Mówiłem ci, Jawblade, że to wszystko pójdzie na łatwo. No właśnie, ucieknięcie z Hero Factory było tak banalne, że nie wiem. Chyba trudniej się nurkuje. Tak, ale w twoim przypadku czy w moim? No poczekaj, obliczę to za chwilę. To się pośpiesz. Tego bulk. Co mam z tym wszystkim zrobić? Posłuchaj mnie. No, słucham się ciebie. Cóż. No, najpierw będziesz musiała zlecieć tam. Zlecieć? Tak, masz bardzo zaawansowaną zbroję. No dobrze, skoro tak mówisz. No to się równa, że to wychodzi, że to nurkowanie jest tylko... A kto to? Pokaż. Muszę się przyjrzeć temu komuś bliżej. Toż to Breez. Breez? Och, witaj, Breez. Czyżbyś chciała się do nas przyłączyć? Co? A to co, jeszcze jeden? Tak, to ja, bulk. A, do ataku. A! Co jest? Co ci się stało? Dostałem!
<laughs> No i co teraz? Zająłeś się Jawblade'em, to może ja bym się zajęła Splitface'em, co? Breez. Splitface to jest... Cóż, jakby to by tak tobie powiedzieć. Dwie osoby... Dwuosobowość w jednej osobie. No tak, wiem, wiem. No, to dobra. Zajmijmy się nim we dwójkę. Dobra? Może tak być? Bulk? Nawet musi. Cóż, Bulk, zapraszam ciebie do tańca. A ja ciebie, Breez, też. <laughs> Z wielką przyjemnością. Miażdżący szpon tylko może odbić lub wchłonić wasze pociski, ale też ma różne zalety. O, ops, uruchomił miażdżący szpon. A ja swój infektycyd. A, co to jest? To jest infektycyd. Coś podobnego do zielonej mazi. Klejącej, toksycznej. Dokładnie. Ha, a, a, a. A, a, a. O, moja ręka. O, Bulk, wszystko ci dobrze? Tak, chyba trochę, tylko trochę mnie ręka zaczęła. Niech to. Witaj. Ten strzał już przestał działać. Dobre, ogłuszające. Muszę w ciebie tym strzelić. A nie ma takich szans. Ja. Breez, trzymasz się tam dobrze? Czy raczej by ci tak jakoś pomóc? Cóż, Bulk, jakoś sobie chyba poradzę. Hero Factory, halo, tu mówi Bulk. Ściągnijcie posiłki, ale już, potrzebne nam wsparcie. Powtarzam, potrzebne nam wsparcie. Here, a, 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 a.
Parę godzin później. I co? Gdzie niby teraz te wasze tak zwane wsparcie, co? Za chwilę tu będzie. Ja to wiem. Już 5 godzin na nich czekasz. Czyż to by jakoś nie za długo? Nie, ależ skąd? To nawet dla mnie jest coś dobrego tak sobie czekać. Przynajmniej mogę poznać wasze słabe punkty. <laughs> To nawet jest dobry sposób. Zobaczymy! Czy ktoś tutaj wzywał pomoc? Och, nex, Surge, już jesteście, jak dobrze. No właśnie, bo ja też tutaj przyleciałem. Och, Surge, pomóż mi w split face'em. Już się robi. O, mój infektycyd. Już chyba nie będzie docierać do mojej broni. Dobra, Jawblade. A co u ciebie? Czy wszystko dobrze? No właśnie, jakoś nie za bardzo. Bo tutaj chyba jakiś szykuje na mnie laser. Uciekamy? Oczywiście. Ohoho, Jawblade. Chyba pierwszy będę w statku. Zobaczymy. Jeszcze zobaczymy. Jeszcze zobaczymy. Ha, ha, ha. Ale mam ładny ogon. Szkoda by go tak jakoś, by tego no, zmarnować. Czyż nie tak, Splitface? Dokładnie. Ohoho. Mój ogonek śliczniutki. Czyli że co? Misja wykonana, tak? No chyba na to wygląda. Tak. I po co my byliśmy tutaj potrzebni? No właśnie, gdybyśmy tutaj nie przylecieli, Cóż, ta walka by ciągle trwała i trwała. Na całe szczęście wystraszyłem Jawblade'a moim laserem. A ja przeciąłem Splitface'owi jego kabel zasilania infektycydu. Hurra! <laughs> Cóż, bohaterowie, nie przewidzieliście jednej rzeczy, że ja mam statek ze Splitface'em. A to, co tam się znajduje, to jest naprawdę mistrzostwo świata.